Siema, widzowie, dzisiaj gramy w Squad Bustersa. Nie wiem w ogóle, czy mnie słychać. Nie wiem, co mi tu wyskoczyło. Nie wiem, czy mnie słychać. Mamy pierwszą bitwę moją w Squad Bustersach. Weźmy Grega. Greg. Ty, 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 ty. Ty, on mi życie zabiera, nie. Musimy go pokonać najpierw. Dobra. Potrzebowałbym jakąś skrzynkę. Dobra. Nie, jestem na 10. miejscu, najgorsze. Idziemy po skrzynkę szybko. I zbieramy nowego barbarzyńca. Weź go, zabij. Idziemy na środek po gemy jakieś. Idziemy po tą skrzynkę. Wybieramy El Primo i próbujemy go pokonać. Chyba on nas pokona, chyba że jeszcze jakoś to zrobimy. Jest, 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 żyjemy. To już jest trochę droższa skrzynka. Niestety nie mam monet. Może to byśmy zebrali, ale mnie gonią postacie. Ty, butem go dogonimy. Mam cię, mam cię, gościu, nie leżysz, leżysz. No nie! No ja nie mogę. Uciekł gość. Ale i tak jestem na pierwszym miejscu. Dobra. Zabijmy szkieleta, cena skrzyni. 10 gramów. Musimy podejść do jakiejś skrzyni. Jest. Jest skrzynia i ja wezmę Barbariana. Okej, niszczymy, niszczymy. I teraz tak, lecimy tutaj może. Tak, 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 dobrze, dobrze, mu zadajemy dobrze. Dobra, dostaliśmy bardzo dużo monet. Ile kosztuje skrzynia? 15, idealnie mamy. 15, idealnie. Tutaj mamy jakąś skrzynię. Bierzemy Grega. Niech będzie Greg. Tylko nie ma tu drzew, szkoda. Tu są drzewa jakieś. Dobra, niech oni klepią tego, a w połowie to drzewo i mamy teraz gemy za te drzewa. Teraz zbieramy te drzewa chyba. No bo dobra, mamy zebrane i teraz to. Dobra, bierzemy Barbariana. Fuzja jest! Fuzję mamy. Teraz Barbarian zadaje na hita taką postać zadaje. Gonimy go? Zdążę go pokonać?
Mam mało życia. Ja też muszę uważać. Aj, czemu tu jest tak dużo potworów? Ej! Ej no!
Players remaining.
Czemu jest tak dużo?
Remaining. Final stretch.
Ostatni atak. Dobra. Barbarzyńca. Uciekamy, uciekamy.
Players remaining.
No gonią mnie! No i czemu mnie z każdych stron atakują? Ja nie mogę. Otwórz tam. Tu mamy skrzynkę. Pokonajmy ich na szybko. Nie mam monet. I nie mam butka. Bucika mi brakuje.
Players remaining.
Okej. Dobra. Jest, jest, jest. Dobra, tutaj jest za trudno. Dobra, Barbarian ma fuzję, więc no spokojnie damy radę. Jeszcze jeden, jeden goldzik. Mamy nową skrzynię. Weźmiemy El Primo.
7, 6,
Nie, to już nie ma sensu grać.
3, 2,
Jest! Są jakieś emotki. Dobra, let's go! Pierwsza gra i Yastan jest na pierwszym miejscu. Bonus za miejsce, otwórz skrzynię. Ciekawe, jak mam to otworzyć. Normalnie otworzyć. Zwykła, bardzo dużo. Okej. Barbarzyńca. No niech będzie wam. Dobra, mamy barbarzyńcę. Nowe rozwinięcie. Wow, teraz to normalnie Skibidi Toilet. Dobra, i dostaliśmy jakiś tutaj. Na zielony świat. Okej. Zielony świat. Zielony świat. Nowa postać! Colt. Colta mamy. Dobra, let's go. Mamy już Colta jeszcze. Ty, jaki on jest dziwny na tym ultra. Co jest? Nie wiem. Ej, mam 10 tysięcy monet. Za monety coś tu można upgrade'ować? Nie, bo ja nie wiem, o co chodzi z monetami. Dobra, gramy. Dyn, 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 dyn. Co nam wyszuka? Zobaczymy. Zaraz, zaraz się dowiemy, co nam wyszuka. Mamy jakieś mapy. Nie, nie patrzyłem, co to. Przeciążenie zaklęć, nie? Są wszędzie jakieś zaklęcia, okej. Mamy Colta, więc zadajemy. Ej, nawet dobrze on zadaje. Nawet dobrze on zadaje. Chodźcie mi tu, bo ja potrzebuję waszych monet. Dobra, mamy jakieś. Ej, mamy leczenie. Uleczyłem się do fulla. Dobra, weźmiemy drugiego Colta, bo Colt jest dobry. Ty, jak tą skrzynię szybko załatwił. Ty, bo oni już lecą na te. Ucieknijmy sobie i zbierzmy się skrzynkę, z której weźmiemy barbarzyńcę, uleczmy się jeszcze.
9 players remaining.
Dobra, mamy jednego gema. Musimy mieć Grega, a my nie mamy Grega. Ty, jakie gemy, gemy. Moje, moje. Bomba. Bomba mu na łeb spadła, co jest? Aj, a da się takie emotki jakieś dać. Ej, za darmo jest, za darmo jest. Bierzemy barbarzyńcę. Ty, mamy go, załatwiono, załatwiliśmy.
Seven players
Dobra, Mr. T, Mr. T.
Dominance. Six
Dobra, uciekamy. Szybko bierz skrzynkę, Greg. Greg, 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 dajcie mi ten. Leczenie. Nie wiem, po co tego teraz użyłem. Co ja zrobiłem w ogóle. Dobra, mamy dużo tego. Za darmo skrzynka, za darmo skrzynka. I co to jest? Greg, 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 Greg. Nie wiem, ja biorę Grega cały czas. Czemu ja mam tyle golda? Dobra, Colt. Colt ma fuzję, Colt ma fuzję. Jaki my jesteśmy dobry skład. Baby Dragona może pokonamy. Ej, nie, patrzcie tego Colta, jak on zadaje. Patrzcie, ile ten Colt zadaje. Ale easy się gra. Jeszcze ten modyfikator ci dodaje, że no jakiś czas są takie fajne te. Ej, ale ja mam trochę mało życia, by się przydało jakieś leczenie. No mamy bombę niestety. Jakieś leczenie może bym chciał. Chyba że będzie. Czy to może dropić? Wrzucamy bombę, ja uciekam. Ucieknijmy sobie. O nie, golem mnie tu goni jeszcze. Bomba. Bum. Dobra. Pokonajmy go na szybko.
Five players remaining.
Dobra, jeszcze tutaj zbierzemy sobie. Dobra, zbierzmy to drzewo. Nie wiem, czemu mi się takie czerwone pojawiło, ale okej. Ty, co ja dostałem? Czemu ci brawlerzy są tacy dobrzy? Co jest? Jakie oni są dobrzy? Patrzcie, ile to zadaje. Nie cię. Nie, Colt, to Colt jest sam w sobie mocny już. Nie, my mamy tyle gemów, dobra. Naklepmy tego gościa. 50 gemów, co to jest szał? Czyli że więcej zadajemy? Jaki dobry jest ten szał.
Nice move.
Załatwiono mnie, to znaczy nie mnie, tylko tego gościa. Greg.
Three players
Nie wiedziałem już, kogo brać, więc no.
Seconds. Colt.
Mamy leczenie. Wow, damy taką emotkę. Nie wiedziałem, że to w ogóle są emotki. O nie, ktoś mi tu zbiera te gemy. Nie ma, nie ma.
10, 9, Eight, seven, five,
You're so great. No i wygramy to, wygramy to, wygramy to jeszcze. Załatwmy tego, załatwmy tego. Nie, nie zdążyliśmy, ale wygraliśmy. Wygraliśmy! Skibidi Toilet. Jest pierwsze miejsce. Dobra. Okej, otwórz skrzynkę. Zwykła. No, jest rzadka, jest rzadka i uwaga. Nowa postać, medyk. Pozwoli leczyć oddział, okej. Nowa postać, wow. Medyk. Ty, mam nowość do El Primo. Co oni mi dali? Mam wyjść. Księga. Co to jest? Misja? Jakieś misje? To są jakieś takie misje trochę. Pokonaj jakiegoś. Ty, za takie misje można robić. Dobra, mamy już misję. I mamy zielony świat na razie. Okej. Aktualności w skład. Nawet mamy. Dobra, my kończymy odcinek, pa.